Pierwsze w tym sezonie derby zespołów z terenu gminy Krosno Odrzańskie na poziomie klasy okręgowej za nami. MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie pokonuje na wyjeździe Pogoń Agapol Wężyska 4-3, czym potwierdza swoją dobrą dyspozycję na początku sezonu. Pierwsi bramkę już w piątej minucie zdobyli gospodarze. Beniaminek z Wężysk cieszył się jednak z prowadzenia zaledwie 20 minut. Do przerwy utrzymał się remis 1-1. Więcej bramek padło w drugiej połowie spotkania. O jedną lepsi okazali się goście z Krosna Odrzańskiego. Po tym spotkaniu Tęcza wspięła się na trzecie miejsce w lidze. Z dorobkiem 19 punktów tracą 2 do wicelidera z Żar i 5 do niepokonanego lidera z Kożuchowa. Zespół z Wężysk zajmuje natomiast 12. miejsce w lidze. W kolejnym spotkaniu, w sobotę 4 października, Tęcza o godzinie 15:30 podejmie u siebie z zespołem z Bobrowic. Natomiast Pogoń o tej samej godzinie na wyjeździe zmierzy się z ŁKS Łęknica.